Przed chwilą zakończyła się gala konkursu Local Press 2022 organizowanego przez Stowarzyszenie Gazet Lokalnych. Mirka Wolska-Kobierecka, Tomasz Bartos, nasi dziennikarze nominowani w dwóch kategoriach. Jakie są wasze odczucia po tej uroczystości, po tej gali?
No, chyba nie czujemy się zawiedzeni, <laughs> mimo że nie otrzymaliśmy nagrody głównej, ale sam fakt, że znaleźliśmy się wśród osób nominowanych, wśród dziennikarzy, którzy pisali teksty z całej Polski i znaleźli się, byli nominowani, my byliśmy jednymi z nich, to chyba już jest takie naprawdę porządne rzecz, z której można się naprawdę cieszyć.
No jest to wielkie święto mediów lokalnych. Do konkursu było zgłoszone setki prac. Nasze nominacje to jest olbrzymie wyróżnienie. I bardzo się cieszymy, że możemy tutaj dzisiaj być w Warszawie. To duża część redakcji dzisiaj tutaj przyjechała, bo dwoje reporterów i nasi szefowie. No i mamy nadzieję, że nasi czytelnicy będą nas czytać i będziemy mogli nadal pisać bardzo ciekawe rzeczy i tutaj wracać.
W przyszłości.
Wiem, pamiętam, że jak zgłaszaliście teksty do tego konkursu, to było to bardzo spontaniczne, bo nas w sumie jakby zaskoczyły te terminy, że trzeba było je zgłosić, prawda?
Nigdy na to nie ma czasu naprawdę, bo ciągle mamy coś do pracy, więc usiąść i przeanalizować, co było wartościowe w ciągu roku, co naprawdę
Nie ma na to czasu, prawda?
Co mogło poruszyć naszych czytelników, nie tylko nas.
tak, co dla jury może być też ciekawe, co ma taką wartość w ogóle w każdej z tych kategorii, szukać tekstu. Nie ma na to czasu za bardzo, ciągle się coś robi, ciągle trzeba coś pisać, ciągle gonimy i faktycznie no tutaj Mirosława wybierała te teksty, to trzeba przyznać, swoim okiem je
Tak, to są zwykle teksty z pierwszej strony gazety albo z punktu zapalnego, ze strony 10, 11, <laughs> albo ze strony trzeciej, czyli takie teksty, które chcemy jak najlepiej wyeksponować w gazecie, żeby jak najwięcej osób przeczytało je.
dostrzegała.
Tomasza tekst dotyczył wycinki drzew w nielegalnej, tak, w Głownie, a mój dotyczył Macieja przez Ligę Ochrony Przyrody, co wydaje się takim nie do połączenia duetem.
Głownie, tak. Prowadzonej przez Ligę Ochrony Przyrody.
Natomiast ja pisałam o piłkarzu z Łowicza, Macieju Rybusu, który nie zagrał z orzełkiem na piersi na mundialu.
Mhm. Te teksty, które wy piszecie, nigdy nie piszecie na konkurs, bo są ludzie, którzy potrafią pisać na konkurs.
Nie, to zupełnie nie było. Nie ma takiej myśli chyba, kiedy się pisze. Raczej się myśli o tym, żeby napisać dobry tekst i odpowiedzieć na wszystkie pytania, które dziennikarza powinny nurtować w danym temacie. To dopiero pod koniec roku, kiedy
Skąd ten temat miałeś?
te zgłoszenie telefoniczne, że jest wycinka drzew na tym.
Aha, bo ja dostałam na odprawie ten tekst od szefa i początkowo nie czułam go. Temat był ogólnopolski, wszystkie media o tym pisały, natomiast wydaje mi się, że mój tekst został nominowany dlatego, że nadałam mu ten wymiar lokalny. Napisałam go po swojemu.
Dziękujemy Wam bardzo, naprawdę gratulujemy, serdecznie gratulujemy.
My również dziękujemy.
Dzięki.
Dziękujemy.